W Columbusie pracuję aż 8 miesięcy. Najbardziej zaskoczyła mnie kultura pracy i to, jak w ogóle wygląda tutaj to wszystko, ponieważ traktujemy siebie, jakbyśmy byli znajomymi, z którymi się znamy już parę lat i jak trzeba coś załatwić i tak dalej, to nie ma problemu. Szczególnie bardzo mi się to spodobało w moim dziale, gdzie fajnie się zżyliśmy ze sobą i no, nie spodziewałam się, że tutaj jest możliwe w tak dużym zakładzie pracy po prostu takie koleżeństwo od po prostu początku. I akurat co pierwsze mi się przypomina, to to, że było wtedy dziesięciolecie firmy i panował taki ogólnie nastrój, wszyscy byli tacy zadowoleni i czekali, aż wyjdziecie na jakąś galę chyba z tego powodu czy coś. Więc no nie da się zapomnieć tego pierwszego dnia. Wszystko było dla mnie takie nowe. My jesteśmy wszyscy, i to bez wyjątku, bardzo sumienni i pracowici. Nie robimy czegoś takiego, że jak dostajemy jakieś zadanie do zrobienia, to nie zrobię tego, albo zrobię to później. Czego niejednokrotnie dowodziliśmy w różnych tam obdzwonkach i tak dalej. To nas bardzo tutaj trzyma razem jako jedność. Nie ma tutaj właśnie miejsca na to, żeby jedna osoba sobie coś olewała i tak dalej. To jest tak od kwestii takiej technicznej, jak dział wygląda, natomiast od takich tematów poza pracą to my się bardzo dobrze dogadujemy, na wiele tematów już rozmawialiśmy i czujemy się trochę tak jak współlokatorzy w jednym pokoju. I mimo tego, że pracujemy, czasem ktoś rzuci jakiś temat, każdy się wypowiada. Oczywiście nie ma czegoś takiego, że ktoś ma inne zdanie, to zaraz po prostu jest jakiś wykluczany. Po pracy chodzę dużo na ćwiczenia. Ćwiczę pilates, jogę, stretching, spinning, chodzę na tańce i boks. Czy widzę przyszłość? Tak, tak, jak najbardziej. No wydaje mi się, że jeżeli po prostu będziemy dalej iść w dobrą stronę i dobrze pracować, wykonywać swoją pracę, zajdziemy naprawdę daleko. Kwestia sumienności i kwestia zaangażowania, ciężkiej pracy zaprowadzi nas naprawdę daleko. To są tylko chęci, nie ma rzeczy niemożliwych.